Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym moim nagraniu. Dzisiaj y, troszkę chciałem pociągnąć wątek rozpoczęty wczoraj o sercu matki i chciałem porównać tekst pana doktora Jana Kwaśniewskiego z informacjami od, od istoty, która przychodziła w Nowej Hucie, jako, przedstawiała się jako Ojciec Pio od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, przez ponad pięćdziesiąt lat. Zanim, to, zanim do tego się jeszcze odniosę, zanim porównam te, te, te dwa, wydawałoby się, odrębne światy, bo z jednej strony tekst pana doktora, który nie ma nic wspólnego z religią, który jest daleki od religijności, bo pan doktor przedstawiał wiedzę, a nie religię, czyli nie domniemanologię stosowaną. I jak się to ma do tego, co przynosił gdzieś z zaświatów albo z tego światów przynosiła ta istota przedstawiająca się jako Ojciec Pio, a potem już święty Ojciec Pio. Tej istocie w ogóle nie zależało na tym, żeby zostać jakimkolwiek świętym powołanym czy wywołanym na, na tak zwane ołtarze, jak oni to nazywają. W ogóle go to nie interesowało. Chyba nawet mam, mam takie wrażenie, że nawet mu to troszkę przeszkadzało, ale to, to była drugorzędna sprawa. Najważniejsze było, aby przekazać to, co jest najistotniejsze. Nie to związane z religią, bo wiedział, że ludzi religijnych nie jest w stanie nic zmienić. Przeciwnie, jakakolwiek próba zmiany człowieka religijnego powoduje u niego wzrost agresji, a co za tym idzie frustracji, złego samopoczucia i to mija się z celem, bo człowieka religijnego nie przekona się do niczego, nie jest się w stanie dotrzeć z jakąkolwiek formą argumentacji, która by przeczyła jego założeniom doktrynalnym. Tego się po prostu zrobić nie da i ojciec tego nie robił. Na nikim nie robił operacji psychologicznym, żeby kogoś podchodzić i ustawiać. Jeżeli ktoś wpadł na jakąś ścieżkę, że ten świat jest inny niż ten, który jawi się przez pryzmat religijności, to ojciec bardzo grzecznie, bardzo delikatnie ciągnął za ten sznurek. Tak było w moim przypadku. Nie tylko w moim, bo znam też osoby, których również ojciec pociągnął tak w stronę. Zastanówcie się, czy tylko ta religia i o co w tej religii chodzi, po co to jest. Także nie jestem osamotniony w tych moich nie tylko odczuciach, po prostu to jest konkretna wiedza. Ojciec wysyłał na żywienie optymalne, bo wiedział, że w momencie dobrego, prawidłowego zasilania centralnego układu nerwowego człowiek zaczyna inaczej świecić, inaczej promieniować, inaczej ta strefa jego otoczki, tej aury, czy jakby to ktokolwiek inaczej nazwał. Pani Krystyna mówiła na to biopole. Prawdopodobnie usłyszała to od ojca takie określenie jako biopole, może jeszcze z czasów tych lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych.
Była zawsze bardzo ciekawa tego, co każdy po rozmowie, w momencie, gdy wyszła z tego transu, z tego przekazu, jako z formy przekaźnikowej, zawsze była bardzo ciekawa, co, co też ludzie mówią, o czym rozmawiali z ojcem i co ojciec przekazywał. I ojciec, gdy ja z nim rozmawiałem, i wracając jeszcze do tego tematu tej Matki Ziemi, to była sytuacja taka, że gdy ojciec mówił, umieściłem ciebie, powiedział jeszcze tak, bo ja wam tutaj będę powolutku dopowiadał, umieściłem ciebie i cały twój Nazaret w przenajświętszym sercu Matki Zbawiciela. Po pierwsze, jaki Nazaret? Czy chodzi o ten Nazaret geograficzny, czy chodzi o to miasteczko, które tam gdzieś jest? A jeżeli tak, to przecież wszyscy, to nie, właśnie nie wszyscy. Większość z was nie wie, że w czasach Chrystusa nie istniał Nazaret, nie było Nazaretu. Zresztą sprawdźcie sobie sami. Macie możliwość sztucznej inteligencji, uruchomienia tego oprogramowania. Macie możliwość wejścia, sprawdzenia historii miasta. Możecie zobaczyć, skąd pochodzi Nazaret. Możecie zobaczyć, co to znaczy słowo Nazaret, skąd pochodzi. Chociaż wcale to nie jest takie proste, ale da się, da się. Ja tą lekcję odrobiłem. Dlatego jestem zdziwiony, że ojciec używa... Znaczy w tej chwili już nie jestem zdziwiony. Cały twój Nazaret. Co to znaczy mój Nazaret? No właśnie. Tak samo jak mógł powiedzieć przecież ojciec, umieściłem cię w ramionach Matki Zbawiciela, nie? Jakby tak po religijnemu chciał powiedzieć. Nie. Umieścił w sercu. W sercu, w przenajświętszym sercu Matki Zbawiciela. Trzeba znowu zapytać się, kim jest ta matka? Posiada serce. Matka Zbawiciela, czyli kim jest ten Zbawiciel, którego ona posiada. I to są podstawowe pytania, gdzie ojciec zasiał ziarenko mm, nie wątpliwości, tylko ziarenko, gdzie szukać. Pokazał kierunek. Tam trzeba podążać, tam, tam trzeba szukać. Gdy wczoraj przeczytałem wam o promieniowaniu elektromagnetycznym, czytałem, powiedziałem swoimi słowami to, co pan doktor zawarł w swoich książkach. Możecie to znaleźć, ja wam nie będę podawał, bo to zbyt łatwe by było, a też nie chcę za was odwalać całej roboty. Znajdziecie. Dzisiaj wam przeczytam fragment, nie podając której książki pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Troszkę będzie na ten temat w książce, która jest szykowana do wydania przez pana Tomasza, jest przygotowana i Fundacja Rafała tą książkę ma zamiar wydać. Ja, was, ja wam powiem, że książka już będzie podana. To jest krótka instrukcja obsługi człowieka. Ale ja teraz czytam z innej, z innej książki. Głównym źródłem elektromagnetycznej duszy jest mózg. Jest on w organizmie na, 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 jest on w głównym. Tutaj podałem wam, że jest, pan doktor napisał głównym, czyli nie tylko. Podałem wam wczoraj, że to jest mózg wraz z rdzeniem kręgowym, z układem krwionośnym, z całą tą cewką, z całym tym oplotem tego naszego organizmu.
Jest on w organizmie narządem uprzywilejowanym i w związku z tym stosunkowo dobrze odżywionym. Co to znaczy uprzywilejowanym? To znaczy wyróżnionym, to znaczy tym, dla którego wszystko najlepsze, co w organizmie jest wyprodukowane, zrobione, jest pożytkowane. Pożytkowane, czyli zamieniane na impulsy elektromagnetyczne. Te, które idą do serca matki, do rejestratora. Serce matki to jest rejestrator. Dlaczego serce? Dlaczego ojciec nie powiedział ramiona, tylko powiedział serce? Ja wam dam odpowiedź dzisiaj, bo mnie się te puzzle już zaczęły, mówię wam, od pewnego czasu zaczynają się sklejać, zaczyna się to wszystko uzupełniać. Ta nasza planeta, bo ojciec nazywał to, to na czym żyjemy, planeta. Ten ojciec z Nowej Huty nazwał planeta, że to jest planeta czyśćcowa, on mówił, czyli tam, gdzie my się oczyszczamy, ale czy nie chodzi zupełnie, że my się oczyszczamy z brudu. My tutaj szlachetniejemy, bo szlachetność nie jest czymś, co jest u człowieka dziedziczna, tak jak w tej naszej historiografii, tak szlachectwo nie dziedziczy się, szlachectwo się nabywa. Czyli my, nasze człowieczeństwo nabywamy od form zwierzęcych przez ewolucję tego naszego, tego naszego jestestwa, tego naszego bytu. Świadomą ewolucję w pewnym momencie następuje uruchomienie świadomości, samoświadomości i możemy samo, czy to, nie wiem, czy można użyć takiego słowa, samodoskonalić się, albo inaczej, może bardziej odpowiednie byłoby samooszlifowywać się, czyli uszlachetniać się. Tak jak złoto wypala się w tyglu, żeby pozbyć się pewnych domieszek, tak my wypalamy się tutaj, ocierając się jeden od drugiego, podnosi się nam temperatura, ciśnienie, wiecie, jak jeden na drugiego potrafi nieraz wpływać. I jeszcze, żeby nie zgubić wątku, bo tu jest tyle tych różnych niuansów, że, że mogę zapomnieć to, co chciałem wam dziś istotnego powiedzieć. Gdzie jest to serce matki? Czym ono jest? Gdzie jest w tej naszej planecie to serce matki? Serce ma taką właściwość, że kurczy się i rozkurcza się, kurczy się i rozkurcza się. Gdy zobaczymy na E K G, to zobaczymy rytm bicia serca. Mamy rytm zatokowy, jeden taki, taki, taki. Możemy podzielić to na różne elementy, na różne strefy tego E K G, czyli tego zapisu elektroencefalo E K G. Tego wiecie, nie będę tutaj wam dokładnie tłumaczył, bo, bo ja się na tym przecież nie znam, a specjaliści, którzy tutaj na pewno niektórzy jesteście i oglądacie mnie, zrozumiecie istotę tego przekazu. Gdzie to jest podobne, to serce do tej naszej planety? Gdzie to serce planety jest? Jest. Mnie naprowadziła sprawa związana, że wokół nas ziemskie pole magnetyczne Ma swój rytm, ma swoje bicie. Słyszeliście na pewno o czymś takim, że ziemskie pole magnetyczne drży, ma określoną częstotliwość. Ono to jest siedem osiemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt, siedem osiemdziesiąt dwa herce, to jest niska częstotliwość. I te częstotliwości rytmu tego serca ziemskiego, tego rezonansu ziemskiego, nazywają to rezonansem Schumanna, bo Schumann był jednym z tych, którzy zauważyli to i zaczęli to, znaczy zauważyli. Inni też zauważyli dużo wcześniej, że to ma swoją częstotliwość, ale Schumann się tym zajął. Może o Schumannie kiedyś wam jeszcze więcej opowiem. Ten rytm, on jest rytmem stałym, ale to serce matki, bijące serce matki tego, tej naszej planety jest synchronizowane, nawet nie synchronizowane, ono jest w dziwny sposób połączone z aktywnością Słońca. Tu mamy matkę i tam mamy Ojca Słońce, zestaw. Aktywność słoneczna, wyrzuty tej plazmy, tego, tego wiatru słonecznego i promieniowania, bo Słońce również promieniuje, ma wpływ na ten oscylator, na ten rezonator ziemski, czyli na to serce matki. Matka jako rodząca, czyli ta, która daje swoje ciało przyszłemu dziecku, swojemu dziecku, potomstwu swojemu, to ta nasza planeta, która przekazuje nam naszą materię. Przecież te moje ręce, głowa, oczy, wszystko, nawet ubranie, które mam na sobie, które używam, zbudowane jest z ciała mojej matki, czyli z prochów tej planety. Ja tylko scalam, to moje jestestwo scala te prochy według konkretnego oprogramowania, które zaczerpnięte zostało, przekazane zostało mi w prezencie od swoich stwórców, od swoich konstruktorów. To gdzieś zostało uruchomione, że to coś wytwarza pewne dziwne, specyficzne pole elektromagnetyczne wokół siebie, które jest zalążkiem tej duszy, która jest zarejestrowana w sercu matki, czyli w tym naszym łonie, bo to moglibyśmy porównać jak, jak dzieci, które siedzą w łonie matki, słyszą bicie jej serca. I ojciec jeszcze powiedział na rozmowie rzecz następującą, że serce matki, matka słyszy każde bicie mojego serca, twojego, każdego z nas. Ona to rejestruje, ona się z tym utożsamia, bo to jest jej dziecko, to jest jej stworzenie. No, mnie dopiero przyjęła po jakichś tam dziwnych moich wcześniejszych zawirowaniach, ale to nie jest informacja, jaka tam, jakie tam zawirowania u mnie były dla was, bo to jest sprawa oddzielna. W każdym razie takie orzeszki jak ja, no czasem mają takie problemy, żeby to serce przyjęło z tej półki gdzieś tam wyjęty ten zalążek przeszłości wcześniejszy, bo, bo nie był on zbyt zaszczytny i zbyt, zbyt odpowiedni do tego tutaj zaszczepienia nowego organizmu, nowego, nowej powłoki cielesnej, nowego konstruktu, który się tutaj poczyna i rozwija, nie? I teraz tak, mamy serce, mamy to łono, czyli to łożysko, w którym już jesteśmy, czyli ta strefa naszego życia, a po tej naszej śmierci, czyli po rozczłonkowaniu wszystkich elementów, z których się budujemy, zarejestrowana w sercu matki zostaje nasza, zostaje nasze promieniowanie elektromagnetyczne, to, które z nas wychodziło. Każda sekunda, każde bicie naszego serca jest tam rejestrowane i w formie jakiegoś zapisu analogowego, cyfrowego, czy jeszcze jakiegoś innego zostaje umieszczone gdzieś tam na półce. I z tego można potem skorzystać. Można odtworzyć takiego Piwowarczyka, takiego Kowalskiego, takiego Za- Zalewskiego, czy kogokolwiek innego i, i uruchomić od nowa procedurę stworzenia, zbudowania jego, jego aparatu fizycznego. W przeszłości takie czynności już były wykonywane i nasi konstruktorzy umieli to robić i, i umią to robić, bo oni nie zniknęli. Tak jak wam powiedziałem, że tutaj jest z tymi wojnami, bo tutaj też pytaliście, to wszystko jest pod kontrolą. Ludzkość jest obserwowana w sposób ciągły. Pozwalają nam, ludziom tutaj fikać, pozwalają nam tutaj nawet się mordować, rżnąć, bo mamy na to pozwolenie, ale obserwacja trwa. Nie ujawniają się i już wam kiedyś czytałem, pan doktor napisał wyraźnie, dlaczego się nie ujawniają i kiedy nastąpi ujawnienie, kiedy to wszystko się zapnie, że my ich zobaczymy, że będziemy mogli, przynajmniej niektórzy z nas będą mogli spotkać ich osobiście być może nawet. Być może nawet niektórzy będą mieli zaszczyt zobaczyć ich twarzą w twarz, a może niektórzy już ich widzą twarzą w twarz, a nie zdają sobie nawet z tego sprawy, że spotykają się z nimi codziennie. Oni mają taką naturę, że przybierają postać swojego stworzenia, niejako, można by powiedzieć, było wcielają się w powłokę swojego stworzenia i przebywają ze swoim stworzeniem, obserwując, wchodząc w interakcję, tylko nie bardzo mają z kim porozmawiać. Dlatego, że jesteśmy jacy jesteśmy. Mamy te zasilanie skopane, zrąbane i nawet nie chcemy spróbować, chociaż mamy podane na tacy. Ile białka, ile tłuszczów, ile węglowodanów, w jakich proporcjach to wszystko, ile razy to razem do zasilania, żeby te nasze cewki, żeby te nasze mózgi były na tyle odpowiednie, żebyśmy mogli nawiązać z nimi kontakty, gdyby chcieli z nami na przykład na ulicy porozmawiać.
Pamiętacie taką opowieść, jak dwa tysiące lat temu urodził się taki zbawiciel, którego nazywają zbawicielem, jedni nazywają go, że w ogóle był hochsztaplerem. Sprawa jest podzielona, ale jego współcześni, obojętne kimkolwiek by on nie był, jego współcześni uznawali go za kogo? Jedni za proroka, inni za Mesjasza, cokolwiek by to oznaczało, jeszcze inni za szaleńca, za wariata, jeszcze inni uznawali go za pijaka, jeszcze inni uważali go, że jest, to jest ten, którego uczniowie piją krew i są, i są tutaj, wiecie, jakimiś takimi dziwnymi, dziwnymi osobnikami, którzy tutaj nie pasują. Jeszcze inni za wskrzesiciela, za, za, za dawcę, że rozmnożył tam chleb i jakieś tam inne rzeczy. Zdania były podzielone. Nie rozpoznawali w nim. Nawet sam pytał się swoich uczniów podobno, podobno, dlatego że te zapisy, jak tam było te dwa tysiące lat temu, powstały sto lat po jego śmierci i nikt nie raczył się nawet podpisać z tych twórców, którzy stworzyli te Ewangelie, to, to co jest nazywane, czy to apokryficzne, czy te uznane przez scalony jeden święty wielki Kościół. Jakie to ma znaczenie? No ma to takie znaczenie, że te relacje, o których ja wam mówię, które były w Nowej Hucie, to zjawisko, z którym ja się zetknąłem i tysiące innych osób. Jak na razie tylko my z Wiesiem powiedzieliśmy coś na ten temat. Cała reszta na razie śpi i chyba będzie spała, bo pozwolenia na ujawnienie dalszych informacji z tym związanych po prostu nie ma. Pytacie mnie w komentarzach dlaczego. Już odpowiadałem na to, może trzeba jeszcze raz odpowiedzieć. Nie ma zgody u góry, dlatego że wiedza, która z tego wypływa, uderza w sedno chrześcijaństwa. Pojawia się na horyzoncie reinkarnacja, wielokrotne przybywanie nas tutaj na tą planetę, repetowanie co niektórych. Niektórzy będą nawet wiedzą, bo ojciec im przekazał, jak często jest ta repetacja. Bo okazuje się, że nie wszyscy repetują, że większość niestety, ale nie repetuje. Nie wiadomo, co się z nimi dzieje. Może ich po prostu nie ma, albo są po prostu gdzieś tam na tej półce, którą wam za, tam za moimi plecami kiedyś rysowałem. Są tam w formie takiego, hmm, takiej skorupki informaty-, informacyjnej i, i sobie tam czekają na swoją kolejkę jakąś tam. I nie będzie raczej prędko, bo to zmieniłoby chrześcijaństwo. Bo ojciec mówił o wielu rzeczach, które no niestety nie zgadzają się z doktryną braci w czarnych, w czarnym ubraniu. I teraz tak, jeszcze tutaj, ile mamy? Znowu się rozgaduję. A ja jeszcze mam tutaj z książki pana Tomasza fragment i tutaj wam przeczytam. W takim razie przeczytam skrótowo. Wynika z tego, że w ciągu doby organizm może wytworzyć około jeden kilogram A T P, to jest ta energia zasilająca głównie mózg i serce, na jeden kilogram należnej masy ciała, czyli tego A T P jest ogromna ilość. Mimo to przekazywanie sercu i mózgowi wytworzonego w wątrobie A T P przez krwinki czerwone pełni jedynie formę pomocniczą.
W-, ilość wytworzonej A T P w wątrobie jest tak znikoma, że nie jest to główne źródło zasilania dla tej naszej elektrowni, dla tego naszego nadajnika, odbiornika, jakim jest serce, mózg i rdzeń kręgowy. To jest, to jest podsumowanie tego. A wcześniej jeszcze było tutaj, bo to o A T P wam tu chciałem przeczytać. Oznacza to, że obrót cząsteczką A T P jest bardzo krótki i wynosi od czasu wytworzenia do hydrolizy około sto sekund, czyli niecałe dwie minuty trwa czas trwania tego A T P do rozładowania, od załadowania do rozładowania. Czyli dlatego nie możemy go mieć zmagazynowanego w organizmie większej ilości. Dlatego jesteśmy stworzeni do kultury fizycznej, do zapierniczania. Jak chomiki w kołowrotkach, bo inaczej, bo inaczej będzie kiepsko z nami. Nie będzie skąd wziąć tego A T P, a ono powstaje głównie podczas odpoczynku po wysiłku fizycznym. Czego Wam z całego serca życzę i samemu sobie, bo wiem, jak jest to z kanapowcami. Kanapowcy mają tego A T P bardzo mało. No i co? No to na tyle. Jeszcze tutaj, może wrócę jutro jeszcze do tego dalszego ciągu tego o tym, o tym sercu matki. Może coś jeszcze mi się przypomni. Zobaczymy. Życzę Wam jeszcze raz pięknego dnia, dobrej, nie no, dobrej kawy to Wam nie będę życzył. Każdy, każdy wie, co, co lubi. Każdy wie najlepiej, co lubi. No widzicie, chyba coś przesadziłem i wylało się. Wylało się. Czarna Franca się wylała. Cześć.